Ale te pociągi są super, podobają mi się, naprawdę, ale pora iść spać.
Nie, co ty mówisz, Luczek? Ja bym chciał pójść przejechać się pociągiem.
Pimpek, ale patrz, to jest już tak późno, musimy iść do spania, nie możemy jeździć pociągami.
No proszę cię, ja tak uwielbiam pociągi. Nawet przygotowałem sobie super strój pociągu. Patrz na to.
Ej, faktycznie, co to jest, Pimpek? Nie no, naprawdę, ja chyba nie chcę iść, bo krążą legendy, że pociągi są bardzo złe w nocy.
Co ty mówisz? Wszystko będzie w porządku. Ciuch, ciuch, dawaj, jedziemy.
<laughs> No dobra, namówiłeś mnie, dobra, jedziemy się przejechać z Pimpkiem pociągiem, pociągiem. Uwaga, wsiadamy do auta i jedziemy do tego wielkiego tunelu, a tutaj, Pimpek, będzie pociąg.
O nie, ale to będzie straszne. Dawaj tu.
O dobra, schodzimy w tym momencie do pociągu. I jesteśmy już na stacji, Pimpek, patrz, za chwilę będziemy na pociągu.
Ale super, nie mogę się doczekać. To był taki dobry pomysł.
No tak, Pimpek, tylko pamiętaj, naprawdę te pociągi są bardzo niebezpieczne. Ja nie wiem, czy chcę iść, tutaj na dole jest peron.
O czym ty mówisz? Dawaj, schodzimy, a ja tutaj zjadę po linie.
O. Ej, dobra, ja też tak chcę, uwaga, woohoo, lecę, wow, dobra, i jestem, i chwilę, tutaj jest pociąg, o, o.
Wow!
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyśmy tutaj wsiadali.
No pewnie, że tak, tylko, tylko nie stój przy tej żółtej linii, bo zaraz tutaj przyjedzie pociąg.
O tak, a on jest bardzo szybki, musimy go wypatrywać, Pimpek, tylko serio, musimy uważać, bo ten pociąg może być dziwny. Patrz, on chyba zaraz tutaj będzie.
Naprawdę, ale super, nie mogę się doczekać, żeby się przejechać.
Tak, on jedzie tutaj tą czerwoną trasą, dobra, powinien przyjechać chyba z tej strony, Pimpek.
Nie, nieprawda, on będzie z drugiej strony, tutaj przyjedzie.
Nie no, Pimpek, on przyjedzie tymi torami, Pimpek, ja się znam, zobacz, z tej strony będzie jechać.
Nieprawda, Luczek, tutaj jest pociąg, on już sobie przyjechał na stację.
Jak to przyjechał na stację? Co ty, Pimpek, mówisz? Ej, faktycznie, tu jest pociąg, muszę zdążyć!
Szybko, Luczek, dawaj, ja jestem tutaj, już wsiadam.
O nie, chwilę, zamknięte zostały drzwi, Pimpek!
Luczek, co ty zrobiłeś? Nie, ja odjeżdżam.
O nie, Pimpek może zostać, weź wyjdź z tego pociągu, błagam cię, kolego!
Nie, nie mogę wyjść, a odjeżdżamy!
Dobra, no nie, Pimpek, weź poczekaj, przyjedź tutaj do mnie, dobra, tylko pouważaj na ten pociąg!
Dobra, postaram się!
O nie, widzowie, zobaczcie to, Pimpek odjechał sam tym pociągiem, a mnie zostawił. Tylko na serio, ten pociąg jest jakiś dziwny, widzowie, bo on w nocy chodzą legendy, że się zamienia. A Pimpek mnie zostawił, no nie, co? No dobra, już nie zdążę za nim pójść. Widzowie, musimy naprawdę bardzo mocno uważać. I musimy poczekać na kolejny pociąg. Dobra, na pewno musi jakiś być, zobaczę sobie, czy tutaj żadnego pociągu nie będzie. Hmm, sprawdźmy, chyba tutaj nie, nie ma żadnego, musimy chwilę poczekać. To jest, jest automat z przekąskami, <laughs> haha. I teraz tylko pozostało nam czekać. No nie, tutaj też inne osoby nie zdążyły na pociąg. Gdzie on może jechać? Z której strony? I chwilę tutaj przyjechał pociąg, patrzcie to! Ej, e, chwileczkę, czemu tutaj w środku nikogo nie ma? Ej, czy tutaj gdzieś jest Pimpek? Halo, Pimpek?
Chwileczkę, widzicie to, widzowie? Nie ma nikogo w środku. Czy teraz się okaże, że tutaj wszyscy wysiedli? Coś mi się nie wydaje. To jest bardzo dziwne. Gdzie jest mój przyjaciel Pimpek? Ja go nigdzie nie widzę. Pimpek! No nie, widzowie, chwilę, dobra, pociąg się zamknął i zobaczcie, jedziemy, wylatujemy z tej stacji. Może Pimpek jest po prostu na innej stacji, tak. <laughs> Nic się nie stało z tym pociągiem. Jedziemy, zobaczcie tu. Uhu, tym pociągiem, siemaneczko. Dobra, musimy sobie zająć na przykład te miejsce siedzące. Let's go. I teraz jedziemy w środku tego tunelu. Tak jest. Dobra, jestem ciekawy, jak daleko dojedziemy. I musimy znaleźć oczywiście mojego przyjaciela Pimpka, bo to jest bardzo smutne. Pimpek, wow, jedziemy i chwileczkę. A! Co się stało z tym pociągiem? On wygląda jakoś dziwnie. Czy tutaj Pimpek zginął w tym pociągu? Nie, on się zamienił. Czekajcie, a w środku jest jakaś maź. O fuj, ten pociąg się zamienił i jak on dziwnie wygląda, ma takie zęby. Czy on przypadkiem zjadł Pimpka? Nie, chwilę. Ja to muszę zobaczyć, czekajcie, Pimpek, błagam. Nie no, nie ma go nigdzie, o nie. Dobra, dojeżdżamy do kolejnej stacji, może mi się uda stąd wyjść. Wow, ej, zatrzymaj się ty pociągu, głupi, czekaj, wow. Wyszedłem z niego, zobaczcie, jak on wygląda, o nie. Ty, czy on zjadł mojego przyjaciela Pimpka, błagam. Nie, nie wiem, co się stało, widzowie, gdzie jest Pimpek? Muszę znaleźć, widzowie, ten pociąg i zobaczyć, czy Pimpka przypadkiem nie zjadł. I chwileczkę, o, tutaj jest ten pociąg, o nie, znowu. Czy on w tym momencie zamieni się i zostanę może zjedzony? Tak, a wtedy jak zostanę zjedzony, to w sumie może spotkam Pimpka. Ej, halo pociągu, no nie. On jest znowu pusty, to jest podejrzany sus pociąg, naprawdę, impostor. Ale w porządku, usiądę sobie gdzieś z przodu i muszę dać się zjeść, żeby zobaczyć, czy Pimpek nie jest w środku tego pociągu. Tak, bo ja z niego uciekłem. Ale to będzie, widzowie, niezły przypał. Dobra, uwaga, zaczynamy ruszać tym pociągiem. Ale chwileczkę, widzowie, a ten pociąg znowu się zamienił. Dobra, może w środku tutaj będzie Pimpek w tych tunelach. O ja, Pimpek, czy ty mnie słyszysz? E, chwileczkę, on nic nie mówi. O nie, dobra, idę w takim razie do środka, tak. Może na końcu tego pociągu będzie Pimpek, ale chwileczkę, jakoś dziwnie się czuję. Chwileczkę, ja w tym momencie, ała, umarłem. I chwileczkę, jakoś dziwnie się czuję. Ej, widzowie, chyba jestem teraz tym pociągiem i mogę nim nawet sterować, ale ekstra. W takim razie jedziemy poszukać teraz Pimpka, tak, ale tu jest obleśnie. Nie wiedziałem, że stanę się takim pociągiem. Dobra, jedziemy jak najszybciej. I chwileczkę, może zamieńmy się w normalny pociąg. Tak, będziemy udawać, że my jesteśmy kierowcą i tak szybko możemy zmieniać ten pociąg. Więc uwaga, dojeżdżamy w tym momencie na stację i musimy oczywiście znaleźć Pimpka. I zobaczcie to, chyba tam stoi Pimpek, tak mi się wydaje. Czekajcie, zatrzymajmy się.
Luczek, jesteś gdzieś tutaj, pewnie jesteś w tym pociągu.
O ja, dobra, patrzcie to. W tym momencie zatrzymamy się i Pimpek nie wie, że my kierujemy. Na razie nic nie mówmy.
Panie maszynisto, możesz nam otworzyć drzwi? Ja szukam takiego niebieskiego pieska.
<clears throat> Jasne, że tak, otworzę te drzwi do tego pociągu. Chce pan wsiąść?
Tak, bardzo proszę, potrzebuję znaleźć mojego przyjaciela.
Przyjaciela? No dobra, w takim razie otwieram drzwi. <laughs> Hehehe, widzowie. Tak, proszę wsiadać, każdy piesek musi wsiąść.
O tak, teraz muszę znaleźć mojego kolegę.
Ale nigdzie go nie widzę. Może to jest zły pociąg?
Je, to nie jest bardzo dobry pociąg, proszę sobie usiąść, proszę pana.
A zaraz, ale tutaj nie ma Luczka. Ja jednak chyba chcę wysiąść.
Nie, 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 ja wiem, gdzie jest pana przyjaciel. Pana przyjaciel jest na kolejnej stacji i w tym, widzowie, momencie będziemy trollować Pipka. <laughs> Hehe. Zamienimy się za chwilę na takiego złego. Proszę pana, proszę się nie obawiać.
Ale ja muszę zobaczyć Luczka, proszę mnie stąd wypuścić!
Nie, nie wypuszczę cię nigdzie, zaraz będzie twój przyjaciel, dowiesz się, gdzie on jest.
Ale poczekaj, maszynisto, ty troszkę brzmisz jak Luczek. Czekaj, ty chyba jesteś w środku tego pociągu!
E, nie, no to nie jestem ja, Pimpek, nie ma takiej opcji, ja nie jestem maszynistą.
Luczek, mówiłem ci, że pociągi są super i teraz sterujesz tym pociągiem, ale to jest fajne, nie?
No bardzo fajne, a mianowicie jeszcze fajniejsze będzie, jak ten pociąg będzie taki zły.
Nie, co się stało? Dlaczego on jest taki straszny? Ja zaraz umrę!
O tak, Pimpek, w tym momencie zjadam cię, to jest najstraszniejszy pociąg. Mówiłem, żeby takimi nie jeździć.
Zostaw mnie, ała, co to jest za pociąg? Pierwszy raz takiego widzę, pomocy, ja umieram i zginąłem!
O tak, Pimpek, patrz, ty dedłeś, o ja, widzowie. I w tym momencie znowu zabieram ludzi, zobaczcie, jako taki normalny pociąg. I patrzcie, ile tutaj osób siedzi i zaraz zjemy wszystkich.
Nie no, Luczek, nie rób tego, nie zjadaj ludzi!
Nie no, muszę to zrobić, uwaga, będę bardzo strasznym pociągiem. Zabieram w tym momencie wszystkich i uwaga, chcę zobaczyć, jak to wszystko się zamieni, bo za chwilę będzie ten pociąg bardzo straszny. I patrzcie to, widzowie, <laughs> ha, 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 zamieniłem się w takiego złego pociąga oczywiście. Zobaczcie, jak to wygląda, teraz wszyscy będą zjedzeni.
Co ty im robisz? Zostaw ich, to nie, oni zginą!
O tak, zobaczcie to, widzowie, jestem strasznym pociągiem i tak to wygląda. O tak, zjem wszystkich, oni są w mojej buzi.
Co ty robisz? Zamień się na normalny pociąg, dlaczego ty to robisz?
Nie no, muszę zjeść wszystkich. O tak, pociąg nadjeżdża na stację. Zobaczcie, jaki straszny, takie zęby.
Co to ma być? Dlaczego on tak wygląda?
To jest najlepsza, widzowie, zabawa na świecie, bycie takim strasznym pociągiem. I muszę zjeść naprawdę wszystkich. Zobaczcie, teraz każdy tutaj dednie, zostało bardzo mało osób. I uwaga, tak, wszyscy umarli. Ten pociąg jest najlepszym i najstraszniejszym pociągiem na całym Robloxie.